W roku 2015 mieszkańcy Gdańska z bólem obserwowali, jak klimat miasta stawał się coraz cieplejszy, a śnieg przestawał być czymś normalnym. Naukowiec Tomasz Stoczniowski i jego przyjaciel Eugen Fischer podjęli ambitny projekt – stworzenie maszyny, która mogłaby przywrócić śnieżny klimat. Po latach badań i prac stworzyli urządzenie, które wydawało się spełnieniem ich marzeń. 6 czerwca 2015 roku o godzinie 14 miasto obchodziło pierwszy test maszyny. Na początku wydawało się, że to wielki sukces. Śnieg zaczął padać w ciepły, słoneczny dzień. Jednak niespodziewane komplikacje spowodowały, że maszyna zaczęła wyrzucać dziwne promienie, które sprawiły, że ludzie stawali się obojętni na potrzeby innych. Na szczęście grupa wolontariuszy, których cechowała niezwykła chęć pomagania, była uodporniona na te szkodliwe działania maszyny. Dzięki ich działaniom i pomocy innych udało się stworzyć metodę leczenia dotkniętych promieniami osób. Gdańsk stał się miejscem aktywności wolontariuszy i działań na rzecz dobra wspólnego. Powstały placówki Gwardii Wolontariatu, które zainicjowały działania zmierzające do redukcji skutków promienia. W międzyczasie nieopodal Gdańska grupa badaczy wyruszyła w kosmos w poszukiwaniu całkowitego rozwiązania problemu. Po wielu badaniach odkryli, że gwiezdny pył, który obfitował w przestrzeni międzyplanetarnej, miał niezwykłą zdolność przewodzenia energii, tej negatywnej, ale jak się okazało również dobrej. Zbudowali urządzenie, które potrafiło napędzać pył dobrą energią i zaczęli ją wypuszczać do atmosfery Ziemi. Po tym zabiegu gdańszczanie zauważyli natychmiast pozytywne zmiany w zachowaniach ludzi, którzy stali się bardziej życzliwi i skłonni do pomagania. Jednak nie może być tak łatwo. Okazało się, że aby to urządzenie działało, potrzebna była stała dostawa energii, zwana energią wolontariatu, którą można było uzyskać tylko poprzez działania wolontariuszy. Naukowiec Tomasz Stoczniowski i jego zespół postanowili przebudować maszynę z 2015 roku do zbierania i przekształcania działalności wolontariuszy w energię wolontariatu oraz do transportu jej w pył kosmiczny. Czas na działanie i rejestrowanie działalności wolontariuszy oraz innych pozytywnych działań na rzecz społeczności. Im więcej ludzi zaangażuje się w te działania, tym więcej energii wolontariatu uda się zebrać, umożliwiając kontrolowanie pyłu kosmicznego. Teraz czas na Was. Dołączcie do Gwardii Wolontariatu i razem zmieniajmy ten świat, bo przecież bez nas nie działa.